Dziś w magazynie Firma projektujemy mieszkania, czyli otwieramy pracownię architektury wnętrz, badając popyt na takie usługi, podliczając konieczne do poniesienia koszty, sprawdzając, gdzie szuka się klientów i jak ich zdobywa i kalkulując możliwe do osiągnięcia zyski. Roman Młotkowski, witam w kolejnym wydaniu magazynu Firma. Dziś będziemy urządzać, a może raczej projektować oryginalne urządzenie wnętrz. No to nie zarobicie wiele, ktoś mógłby sobie pomyśleć. W końcu ile osób stać na coś tak ekskluzywnego? Nieprawda. Coraz więcej mieszkań się oddaje, coraz więcej osób chce mieć oryginalnie urządzone mieszkania, skoro i tak musi wydać na nie dużo pieniędzy, więc roboty dla projektantów jest ostatnio coraz więcej. Zapotrzebowanie na usługi architektów wnętrz rośnie z roku na rok, głównie dlatego, że coraz więcej się buduje.
Z końcem lat dziewięćdziesiątych troszeczkę rynek się załamał. Teraz mniej więcej tak od dwóch lat daje się zaobserwować bardzo duży ruch na rynku nieruchomości, co się bezpośrednio przekłada na pracę.
Architekci wnętrz mają ręce pełne roboty, także dlatego, że coraz więcej ludzi chce mieć po prostu ładne mieszkanie. A wagę do modnego wyglądu wnętrza przywiązują szczególnie ci, którzy traktują mieszkania jako inwestycje. Bo z im większym gustem zostanie mieszkanie urządzone, tym większa szansa na jego sprzedaż z dużym zyskiem. Oczywiście korzystanie z wiedzy i umiejętności architektów wnętrz spowodowane jest jeszcze czymś.
Coraz więcej ludzi nie ma czasu, żeby zajmować się tym samemu, a jeżeli mają czas, to często się gubią po prostu w swoich realizacjach i nie wygląda to dobrze.
Bo realizacja projektu trwa nawet pół roku. Zaczyna się od wymierzenia pomieszczenia i sporządzenia jego dokumentacji. Potem są regularne spotkania z klientem, na których uzgadnia się szczegóły. Bo przedtem biuro tworzy koncepcje wstępne, a po wyborze tej jednej opracowuje konkrety. Te dotyczące podłogi, kolorystyki, ścian, kafelek czy dywanów. Na koniec pozostaje jeszcze wybór mebli do poszczególnych pomieszczeń. Oczywiście oprócz tego wszystkiego, co można nazwać standardem, klient zażyczyć sobie może dodatkowe usługi, choćby zaprojektowanie kominka, schodów czy balustrady. Ale każde takie zlecenie znacznie podnosi i tak niemałe wydatki za usługi architektów wnętrz. Porada architekta w pracowni to koszt rzędu pięćdziesięciu złotych za godzinę. Konsultacje w domu klienta od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu. Najniższa stawka za sporządzenie projektu to czterdzieści złotych za godzinę pracy architekta. Wybór kolorystyki to około stu siedemdziesięciu złotych od pomieszczenia, a oświetlenia dwieście złotych. Choć każdy projekt ma inną wartość, to często stosuje się wycenę w przeliczeniu na metr urządzanej powierzchni.
To są kwoty rzędu stu osiemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy.
Większość biur projektowych to jedno-dwuosobowe firmy, ale w ciągu ostatnich kilku lat powstało też sporo większych tego typu biur.
Istnieją firmy, które, które są dużo bardziej profesjonalne w sensie już obejmowania szerszym trochę zakresem usług związanych z projektowaniem wnętrz i to są już pracownie wieloosobowe.
Sukcesy małych firm pokazują, że na tym rynku liczy się coś więcej niż liczba pracowników czy biuro w centrum miasta.
Jeżeli projektant jest zdolny, jeżeli projektant jest kreatywny, to znajdzie swoją niszę na rynku. Natomiast na pewno ważne jest doświadczenie, jakie zdobywa latami.
Obecnie zapotrzebowanie na usługi architektów wnętrz jest tak duże, że biura projektowe nie są w stanie przyjmować wszystkich zleceń, co oznacza, że i dla naszej firmy powinno znaleźć się miejsce na tym rynku. W naszym designerskim wnętrzu ciepłe światło punktowych reflektorów, a na zewnątrz zimowy chłód. Pytanie, jak zdobyć klientów, których stać na kupno mieszkania takiego jak na przykład to na jedenastym piętrze luksusowego apartamentowca oraz na wyprucie wszystkich ścian i zbudowanie ich zupełnie od nowa wraz z meblami. Twoja praca świadczy o tobie. To powiedzenie powinno być maksymą każdego architekta wnętrz, bo nic nie będzie dla nas lepszą reklamą niż zrealizowane projekty.
Najwięcej klientów mamy z polecenia. Potem możemy powiedzieć, że z gazet, czyli z naszych publikacji i dopiero na końcu z internetu.
Przyszli klienci bardzo często, zanim zdecydują się na skorzystanie z usług architekta, kupują i czytają gazety o tematyce mieszkaniowej. To z nich czerpią wzory i pomysły. Dlatego dla każdego architekta, a zwłaszcza początkującego, publikacja w dobrym piśmie wnętrzarskim jest prawdziwą szansą na to, by zostać zauważonym.
Jeżeli ktoś proponuje nam fajne mieszkanie, my widzimy, że naprawdę się zna na rzeczy, no to to jest tylko dla nas dobrze i takich chętnie promujemy.
Dobrym pomysłem na zdobywanie klientów jest nawiązanie współpracy z deweloperami, którzy będą nas polecali swoim klientom.
Z takiej łazienki to ja nie wychodziłem.
U innego dewelopera również polecono nam tę firmę jako firmę, która może spełniać nasze oczekiwania i z którą warto by porozmawiać na temat ewentualnej współpracy.
Wcześniej jednak będziemy musieli podpisać z naszym partnerem umowę, w której zagwarantujemy stałe ceny tym, którzy kupili u niego mieszkania.
Wariant, w którym klient dostaje podstawową koncepcję aranżacji wnętrz. Wariant średni, gdzie klient już otrzymuje projekt wykonawczy tego wnętrza. I trzeci, najwyższy wariant, gdzie klient otrzymuje wszystkie tak naprawdę, cały zakres usług architekta wnętrz, łącznie z nadzorem autorskim.
Szukając klientów dobrze jest zaprzyjaźnić się z właścicielami sklepów budowlanych w najszerszym tego słowa znaczeniu. Tu jednak jest pewne ograniczenie. Raczej nie uda się nam podpisać umowy o współpracy z dwoma sklepami oferującymi ten sam asortyment.
Polecamy tylko takich architektów, którzy będą współpracowali tylko z nami. Musimy unikać takiej sytuacji, kiedy my polecimy architekta i ten architekt później sobie weźmie naszego klienta i pójdzie do konkurencji.
Najtrudniejszym pomieszczeniem do zaprojektowania ze względu na instalację jest kuchnia. Na rynku są specjalistyczne firmy, które zajęły się projektowaniem tylko tego pomieszczenia. Jeśli zdecydujemy się na współpracę z nimi, możemy spodziewać się wdzięczności.
Bardzo często, kiedy wchodzimy do wnętrza, nie ma jeszcze tynków. Klienci pytają nas o pomoc w wykonaniu całego wnętrza. Wówczas polecamy znanych nam architektów.
Bez względu na to, jak będziemy zdobywać klientów, musimy pamiętać, że najskuteczniejszą metodą będzie dobrze wykonane wnętrze. Możemy być pewni, że zadowoleni właściciele polecą nas znajomym urządzającym mieszkania lub domy. Jeśli ktoś uważał, że to, co pokazaliśmy wcześniej, było ekstrawaganckie, to się myli. Teraz jesteśmy w... No właśnie, gdzie jesteśmy, to się okaże za chwilę po materiale, w którym pokażemy, kogo powinniśmy w naszej firmie zatrudnić. Wyjątkowo oryginalne pomysły, umiejętność tworzenia ciekawych rozwiązań, a także nietypowego wykorzystania nawet najbardziej tradycyjnych materiałów. Między innymi te umiejętności musi posiadać dobry architekt wnętrz.
Oczywiście architekt jest także twórcą, artystą, który wymyśla różne koncepcje wnętrz, dobiera także kolory czy kształty mebli, ale nie zamyka to się tylko i wyłącznie na suchych kolorach estetycznych, ale także rozwiązaniach, wszystkich rozwiązaniach technicznych.
Bo bez znajomości technik budowlanych i projektowania budynków z zewnątrz raczej nie można być dobrym architektem wnętrz. Na szczęście polskie uczelnie kształcą na bardzo wysokim poziomie. Mimo to zespołu nie możemy budować wyłącznie z młodych absolwentów architektury.
Najlepiej sprawdzają się takie dobre miksy, to znaczy pewnego rodzaju doświadczenie, które wywodzi się od starszych architektów, którzy, um, którzy mają ten bagaż życiowego doświadczenia i od młodych, którzy dysponują dużymi e, umiejętnościami, sprawnością e, programów komputerowych, czy też e, świeżością spojrzenia.
A warto pracowników dobierać bardzo starannie, bo przecież od ich umiejętności będzie zależało powodzenie naszego biznesu. Katarzyna Koszałka nade wszystko ceni u swoich pracowników kreatywność. Kandydata do pracy za każdym razem poddaje testowi.
Daje jakieś przykładowe wnętrze w postaci dosłownie czterech ścian i, i podstawowych informacji o drzwiach, oknach, takich zupełnie goły rysunek budowlany z prośbą o wyrysowanie jakichś informacji, jak oni by to wnętrze urządzili w sposób bardzo skrótowy i bardzo podstawowy i opowiedzieli mi przede wszystkim o tym, dlaczego zrobili tak, a nie inaczej i skąd taki, a nie inny pomysł.
Co ważne, podczas testów zabrania korzystać z komputera.
Dużo szkicujemy, malujemy, nie robimy wizualizacji komputerowych, tylko właśnie odręczne. Więc ja wymagam również tego, aby każdy potrafił rysować.
Nasza pracownia nie będzie funkcjonowała bez wartościowych zleceń. Zdobędzie je handlowiec i jak zaznaczają ci, którzy już działają w branży, lepiej, żeby nie był nim architekt.
On nie musi znać się na architekturze, on może podpowiedzieć, e, jakie są możliwości zastosowania danych materiałów, ewentualnie jakie są wymienniki, e, ale nie musi być architektem. Handlowiec musi znać się na materiałach, handlowiec musi potrafić zrobić ofertę dobrą klientowi i ją przedstawić w sposób czytelny.
A szybki rozwój na rynku materiałów budowlanych powoduje, że warto też mieć w firmie kogoś, kto będzie na bieżąco z wszystkimi nowościami.
W pracowni tej właśnie pełnię rolę tak zwanego oficera informacyjnego, ponieważ większość ludzi, którzy tutaj pracują, są bardzo zajęci tworzeniem nowych rzeczy, a ja zbieram informacje. Po prostu spotykam się z przedstawicielami firm, przeglądam katalogi, siedzę w internecie, szukam informacji dotyczących produktów i materiałów, które mogą służyć do następnych projektów.
W branży projektowej, jak w wielu związanych ze sztuką, najczęściej zatrudnia się na umowę o dzieło, ale nawet wtedy rotacja personelu nie jest duża.
Ja preferuję zdecydowanie zatrudnienie kogoś na stałe. Jeżeli to jest pracownia, w której pracuje zespół osób, no to zakładamy, że on pracuje zdecydowanie na stałe i nie są to osoby przypadkowe, ponieważ one za swoją pracę odpowiadają od początku do końca.
Architektowi zapłacimy przynajmniej trzy tysiące złotych. Można też płacić mu za każdy element projektu. I tak godzina jego pracy będzie kosztowała około czterdzieści złotych, dobór kolorów do pomieszczenia dwieście złotych. Podobną kwotę zapłacimy mu za dobranie oświetlenia. Menadżerowi projektu zapłacimy nawet sześć tysięcy złotych, a handlowcowi przynajmniej cztery. Każdy pracownik dostanie też od jednego do pięciu procent wartości realizowanego kontraktu. Prowadząc tę działalność powinniśmy mieć przynajmniej czterech architektów. My jako właściciele bez zdolności plastycznych będziemy mogli zająć się albo poszukiwaniem zleceń, albo wyszukiwaniem nowości rynkowych. Wyjaśniamy, miejsce, w którym się znajdujemy, nie jest łazienką, jest sypialnią, a może nie jest sypialnią, tylko jest łazienką. No właśnie na tym polega specyficzna stylistyka autorskich projektów. A na czym oprócz projektowania można jeszcze zarobić w naszej firmie? Bardzo proszę, na pośredniczeniu pomiędzy tymi, którym projektujemy, a tymi, którzy nasze projekty zrealizują.
Naszym klientom przede wszystkim będzie zależało na czasie, czyli na tym, by powierzone nam zadanie zostało jak najszybciej wykonane. To, że będziemy mogli przyjechać do naszych zleceniodawców z próbkami materiałów, a ci będą mogli wybrać te, które im odpowiadają u siebie w domu, ma duże znaczenie.
Tutaj zaoszczędziliśmy bardzo dużo czasu, tym bardziej, że oboje pracujemy dosyć dużo i tego czasu w ciągu tygodnia właściwie nie mamy.
Czas czasem, ale w ostatecznym rachunku liczą się pieniądze. Dlatego tak ważne jest, byśmy naszym klientom mogli zaoferować odpowiednio wysoki rabat na elementy budowlane, wykończeniowe, ozdobne czy w końcu na urządzenia do kuchni czy łazienki.
To jest kwestia współpracy, już długoletniej współpracy i mamy wywalczone te rabaty dla naszych klientów, które właśnie mają jeszcze bardziej uatrakcyjnić współpracę. Także te rabaty wszystkie oddajemy naszym klientom.
Klienci mają więc jeszcze jeden powód, by skorzystać z naszych usług. To, jak wysokie rabaty będziemy w stanie zaoferować, zależy od czasu współpracy z producentem czy sprzedawcą potrzebnych nam rzeczy.
Ten rabat może się wahać od trzech procent do nawet czterdziestu procent.
A przy takim upuście u producenta zdarza się, co nie jest w tej branży niczym nadzwyczajnym ani nagannym, że klient dostaje towar z zaledwie dwudziestoprocentowym rabatem. Pozostałe dwadzieścia procent jest naszym dochodem. Trzeba jednak pamiętać, że nie powinniśmy nawet próbować narzucać naszym klientom sklepów, w których powinni kupować potrzebne do urządzenia mieszkania rzeczy. Możemy co najwyżej, jeśli mamy taką możliwość, polecić im punkty, których po powołaniu się na nas dostaną zniżkę.
Architekt ma już wypracowany jakiś rabat, przychodzi jego klient i z tym rabatem kupuje u nas lampę.
Cena wykonania, a szczególnie zrealizowania projektu jest bardzo często najważniejszym argumentem przy wybieraniu tej, a nie innej pracowni. Dlatego nawet na początku działalności powinniśmy zadbać o znalezienie sklepów i hurtowni, które będą współpracować z nami na specjalnych zasadach. Jak dotąd wszystko wygląda nader interesująco. Pytanie brzmi, czy równie interesujące będą zyski. Przekonamy się o tym po przerwie. Oglądacie magazyn Firma, witam po przerwie. Czas policzyć zyski. Będą? Duże? Bardzo proszę. Dużo zleceń, w których będziemy mogli przebierać. To dobry znak na początek. A skoro tak jest, tym razem zaczniemy od pokazania potencjalnych przychodów, zaznaczając, że zarówno koszty uruchomienia tej działalności, jak i jej prowadzenia nie są małe, ale po kolei. Jeśli w ciągu miesiąca doradzimy dziesięciu klientom podczas krótkich spotkań w naszej pracowni, zarobimy na tym około pięćset złotych. Gdy pojedziemy do nich, to jedno takie spotkanie potrwa przynajmniej dwie godziny. Tak więc tylko pięć takich spotkań da nam tysiąc pięćset złotych. Ale głównym źródłem dochodu będą kompleksowe projekty wykończenia wnętrz. Zakładamy, że w miesiącu będziemy robić jeden projekt o wartości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zdobycie takiego zlecenia nie powinno być bardzo trudne, zatem nasze miesięczne przychody już na początku działalności wyglądają nieźle. Ale żeby zacząć, trzeba zorganizować stanowisko pracy.
Na pięć komputerów wydamy dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Będziemy musieli też kupić oprogramowanie. Podstawowy program do projektowania AutoCAD kosztuje ponad cztery tysiące złotych. Jeśli zdecydujemy się na pakiet dla pięciu osób, trzeba będzie wydać dwadzieścia tysięcy złotych. Warto też kupić dokładkę do AutoCADa dla architektów. Dla naszych pięciu stanowisk będzie to koszt rzędu tysiąca złotych. Na trzy stoły kreślarskie wydamy osiem tysięcy. Oczywiście trzeba będzie też kupić auto, żeby jeździć do klientów i pilnować realizacji zleceń. A ile trzeba będzie wydać co miesiąc? Musimy być przygotowani na wydatek rzędu co najmniej czterdziestu tysięcy złotych na pensję. Samochód będzie nas kosztował nawet tysiąc złotych, wliczając w to paliwo i koszty serwisu. A będziemy bardzo dużo jeździć. Na utrzymanie biura i materiały biurowe musimy przeznaczyć podobną kwotę. Jeśli koszty zestawimy z przychodami, okaże się, że w ciągu miesiąca będziemy w stanie zarobić nawet dziesięć tysięcy złotych. Jak widać, to zyskowny biznes, ale sukces uda się osiągnąć tylko wtedy, gdy będziemy współpracować z naprawdę dobrymi, pomysłowymi i oddanymi swojemu zawodowi architektami wnętrz. Powtórzmy zatem, w przypadku tej firmy najważniejsi są pracownicy. A więc można w tym biznesie zarobić i to całkiem nieźle. A najładniejsze jest to, że można go prowadzić we własnym, ładnie zaprojektowanym mieszkaniu. Oczywiście, jeśli ktoś chciałby naprawdę spróbować swoich sił w tym biznesie, bardzo proszę, by powtórzył obliczenia, których zasady pokazujemy w programie dla konkretnych warunków biznesowych, w których przyjdzie mu prowadzić swoją firmę. A o czym za tydzień? No cóż, wielokrotnie prosiliście, byśmy się zajęli zakładem krawieckim, czyli kolejny drobny biznes, który można prowadzić w domu. Zajmiemy się więc. Do zobaczenia za tydzień.